Witajcie, z tej Pertiks, witam was bardzo serdecznie na moim kanale i witam was dzisiaj w, y, oczywiście na serii, jak sami już widzicie tutaj z Farminga dwudziestki piątki, ale dzisiaj was witam w nietypowym odcinku, bo mam na sprzedaż e, Zetora dwanaście zero czterdzieści pięć. E, a w ogóle spytacie się mnie, co to w ogóle za film i o co tu w tym wszystkim chodzi. E, postanowiłem, że będę, wiadomo, nie co, co, co odcinek albo coś takiego, albo, ale co jakiś czas chciałbym kupować i sprzedawać y, po prostu maszyny, takie wiecie, że kupować i coś na tych maszynach zarabiać, takie dodatkowe źródło dochodu tutaj e, w, e, na tym, na tym save'ie. Moim zdaniem fajnie to będzie y, wyglądało, także e, no jak stan, jak widzicie tutaj tego e, Zetora jest moim zdaniem naprawdę bardzo fajny. Opony tutaj w bardzo dobrym stanie. W ogóle tak, jeżeli pyt-, spytacie się, co to za konfiguracja jest wybrana albo coś takiego, ja tutaj naprawdę tej konfiguracji nie wybierałem. On po prostu, ja kupiłem go takiego, ja go kupiłem takiego z promocji, także jeżeli chodzi o tą kabinę, czy tutaj ten, ten wydech i tak dalej, czy w środku, jak sami widzicie, to ja go po prostu nie modyfikowałem, tylko ja go po prostu taki e, kupiłem. Dobra, przejedźmy się kawałek e, tutaj i przejedźmy się do kolejnego ciągnika, który na razie jeszcze nie jest na sprzedaż, ale niedługo również będzie. O, tutaj zgasimy sobie Zetora. Niedługo też będzie Challenger do sprzedania sto sześćdziesiąt H P, ale to dopiero za taki miesiąc, za dwa miesiące będzie do sprzedania, no i również ten kombajn po żniwach będzie do sprzedania, no ale na te dwie maszyny jeszcze, można powiedzieć, przyjdzie czas, żeby nagrać odcinek, ale jak już będzie, jesteście, może ktoś jest chętny, żeby kupić albo Challengera, albo Masseya, no to możecie napisać. No ale wiadomo, że główny odcinek, znaczy głównym tematem odcinka jest Zetor, także jak widzicie, tak on się <laughs> prezentuje i sprzedam go w cenie trzydziestu trzech tysięcy złotych. Mówię, wy-, znaczy wystaw-, to jest taka, można powiedzieć, te trzydzieści trzy tysiące to już jest taka najniższa cena, bo go tak wystawiłem około czterdziestu tysięcy, także do tych trzydziestu trzech w miarę mógłbym coś tam obniżyć, ale no tak jak mówię, no Dobrze by było, jakby trochę się y, lepiej e, po wyższej cenie sprzedał, ale jeżeli chodzi o to, czy coś y, tutaj, nie wiem, zmieniałem w silniku, czy coś takiego, nic tutaj nie malowałem ani nic, także on, ja go kupiłem takiego i ja tu dla was go oczywiście sprzedaję. Jeżeli chodzi tutaj, można powiedzieć, że tak, a czekajcie, zgaszę go, bo szkoda paliwa, oczywiście bak jest prawie do pełna zatankowany, także e, również to jest na plus. E, a jeżeli chodzi o nowe nabytki na moim gospodarstwie, w sumie tak przy okazji, jak już nagrywam tego vloga, to e, dla was też pokażę. Zestawy Samasza, kosiarki dwie, przetrząsarka i zgrabiarka, takie można powiedzieć, że zestawy zielonkarskie z Samasza mam, ale jeszcze mnie czeka kupno prasy, także trochę tych pieniędzy na pewno się wyda w tym sezonie. No i wiadomo, jeszcze tutaj trzeba krowy kupić, bo no wiadomo, że e, będę wszedł w krowy. A nie wiem, czy wam mówiłem, chyba nie mówiłem wam, chyba że ktoś na live'ach był, e, to pewnie pamięta, że e, wam mówiłem, że wchodzę w krowy e, mleczne, także będę miał krowy mleczne na gospodarstwie. Jeżeli chodzi, czy będę miał mięsne, nie wiem, może kiedyś, ale na razie w samo mleko idę, także tak to wygląda. Oczywiście, o, jeszcze na zakończenie odcinka pójdę tutaj do e, tego Zetora, także jeżeli ktoś jest chętny na kupno e, takiego oto Zetora, to piszcie w komentarzu swoje oferty cenowe. E, poniżej trzydziestu trzech tysięcy ja już nie schodzę, a jeżeli ktoś mm, jest tutaj, e, no, podoba mu się cena takich nawet tych trzydziestu pięciu tysięcy, coś takiego, to bardzo serdecznie zapraszam. E, I w następnym odcinku tak naprawdę się dowiecie, czy się sprzedał, czy też się nie sprzedał ten Zetor. Dzisiaj też jeszcze taki krótszy odcinek, paruminutowy, ale następne już wam obiecuję, że będą, że będą już dłuższe, po paręnaście albo parędziesiąt nawet minut te vlogi, bo będzie, można powiedzieć, do, duża akcja, bo będzie, można powiedzieć, testowanie i uruchamianie prasy nowej, bo też już na dniach ma przyjechać. Także co, bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Zostawcie łapeczkę do góry, zostawcie subika oczywiście na kanale i w ogóle napiszcie mi w, na, w komentarzach, czy taki pomysł jakby, można powiedzieć, takiego dorobku na gospodarstwo wam się podoba. Także co, ja się z wami żegnam, dziękuję bardzo serdecznie za obejrzenie i do następnego. Trzymajcie się, cześć!